Cześć! Ja jestem Natalia i witam Was serdecznie na moim nowym kanale w moim pierwszym odcinku. Na tym kanale chciałabym poruszać tematykę dotyczącą czytelnictwa, książkową oraz okazjonalnie filmową. W dzisiejszym odcinku chcę dokonać czytelniczego podsumowania kwietnia, czyli opowiedzieć Wam trochę więcej o wszystkich książkach, które przeczytałam w ubiegłych miesiącu. Jak zwykle czytałam w różnorodnej formie, to znaczy trochę słuchałam audiobooków, trochę czytałam e-booków i trochę w tej zwykłej, standardowej formie fizycznej. Poziom czytanych przeze mnie książek oceniam dość dobrze, choć ten miesiąc był trochę zdominowany przez jedną pozycję, zarówno pod względem ilościowym, ponieważ ta książka była najdłuższa, czytałam ją najdłużej, oraz jakościowym, ponieważ ta jedna książka właśnie wpisała się już na stałe do kanonu moich ulubionych książek, ale o tym będzie później. Pierwsza książka, którą przeczytałam w kwietniu, to Zakłamane życie dorosłych, czyli włoska literatura piękna autorstwa tajemniczej Eleny Ferrante. Postać autorki to już taka legenda trochę, ponieważ krąży wokół niej wiele opowieści, to znaczy nikt nie wie, jak ona wygląda, ona nie udziela żadnych wywiadów, nie angażuje się w działania promocyjne, nawet podobno jej wydawca nie wie na pewno, czy to kobieta, czy mężczyzna. No i wbrew pozorom oczywiście taka aura tajemniczości podkręca klimat i sprzyja właśnie popularności jej książek. Przyznam szczerze, że Zakłamane życie dorosłych to moje pierwsze spotkanie z autorką, ale na pewno nie ostatnie, ponieważ lektura zaintrygowała mnie na tyle, że na pewno sięgnę po jej genialną przyjaciółkę, czyli taką najbardziej flagową powieść. Ale przechodząc do książki Zakłamanego życia dorosłych. Mamy tutaj historię Giovanny, nastolatki, która wkracza w dorosłość i zaczyna odkrywać swoją kobiecą tożsamość. Jest w takim szczególnym wieku, kiedy zaczyna przyglądać się trochę krytyczniej swoim rodzicom. Historia zaczyna się od momentu, w którym jej ojciec, który jest dla niej autorytetem, jest to profesor, człowiek inteligentny, wykształcony, porównuje ją do jej ciotki. Ciotki, z którą od lat jest skonfliktowany, która jest dla niego archetypem wszystkich złych kobiecych cech. Giovanna bardzo przeżywa to porównanie i dostaje takiej obsesji zarówno na punkcie samej ciotki, jak i na punkcie tego konfliktu, który podzielił ją z jej ojcem. No i za wszelką cenę próbuje go właśnie rozwikłać. Ta książka to nie jest akcyjniak. My towarzyszymy Giovannie w odkrywaniu właśnie swoich korzeni trochę, w poznawaniu nowych ludzi. Patrzymy, jak Giovanna po raz pierwszy się zakochuje, jak przestaje trochę idealizować własnych rodziców, którzy tak naprawdę są tylko ludźmi i tak samo popełniają błędy.
Ta książka jest spokojna i ona przede wszystkim stoi włoskim klimatem, który jest opisany absolutnie bezbłędnie. Kolejna książka, którą przeczytałam w kwietniu, to powieść, która już od dłuższego czasu zalegała na mojej półce. Jest to Wielka Samotność Kristin Hannah. Ta książka to również coś, do czego podeszłam z takimi wysokimi oczekiwaniami, ponieważ bardzo lubię motyw człowieka, który musi bratać się z naturą, z dziką, nieokiełznaną naturą, zwłaszcza jeżeli chodzi o Alaskę, ponieważ Into the Wild, gdzie również mamy akcję, która dzieje się na Alasce, to jeden z moich ulubionych filmów, więc miałam wysokie oczekiwania. Książka ta, dla osób, które oczywiście nie wiedzą, opowiada o trzyosobowej rodzinie Albrightów, nastoletniej Leni, matce, która jest lojalna, zakochana w ojcu i ojcu, który jest weteranem wojny w Wietnamie i cierpi na dosyć poważny zespół stresu pourazowego. Rodzina Albrightów z dnia na dzień zmienia swoje życie, ponieważ ojciec nie umie odnaleźć się w rzeczywistości, w codziennej rzeczywistości i wyjeżdża na Alaskę. Okazuje się bardzo szybko, że są oni zupełnie nieprzygotowani do trudnych warunków życia w dziczy, ale to zaledwie pierwiastek ich problemów, ponieważ alaskański klimat, długa noc i bardzo ciężka zima nie są sojusznikami zdrowia psychicznego ojca. Jego stan pogarsza się bardzo szybko, pojawiają się obsesje, ojciec zaczyna się interesować teoriami spiskowymi, ma trochę taką manię prześladowczą, zaburzenia paranoidalne i pojawiają się pojedyncze epizody agresji skierowane przeciwko swojej rodzinie. W tej książce bardzo dobrze opisane jest błędne koło przemocy rodzinnej, ponieważ zarówno matka, jak i Leni ciągle zachowanie ojca usprawiedliwiają, zatajają je, minimalizują, zapominają, ciągle mają nadzieję, że to były pojedyncze incydenty i że dalej będzie tylko lepiej. Oczywiście zawsze w takich przypadkach scenariusz zazwyczaj jest inny, niestety. Książka do pewnego momentu wydawała się być arcydziełem. Lektura była trudna, ale naprawdę taka mocna i bardzo realistyczna. Jednak w pewnym momencie, nie mogę powiedzieć dokładnie gdzie, ponieważ nie chcę tutaj nic zaspoilerować, pojawia się pewna zmiana, zmiana również samego charakteru opowieści. Mamy tutaj mnóstwo ckliwości, takiego trochę taniego sentymentalizmu, co mi się bardzo nie podobało. Autorka w pewnym momencie porusza bardzo dużo wątków, wprowadza mnóstwo postaci i chce chwycić tak naprawdę wszystkie sroki za ogon, przez co ta początkowa moc traci na sile tak naprawdę.
No i okazuje się, że jest to zawód. Zawód o tyle wielki, że naprawdę przez ponad połowę tej książki byłam pewna, że będzie to mój ulubieniec. Niestety tak nie jest. To są dla mnie 3,5 gwiazdki i trochę szkoda. Oskarżam Auschwitz, opowieści rodzinne Mikołaja Grynberga. To coś z literatury non-fiction, co czytałam w tym miesiącu. Są to wywiady, jakie Mikołaj Grynberg przeprowadzał z drugim pokoleniem osób ocalałych z Holokaustu. Są to wywiady bardzo błyskotliwe, bardzo ciekawe, ponieważ Mikołaj Grynberg zadaje pytania swoim rozmówcom w taki bardzo błyskotliwy, w taki bardzo zadziorny czasami sposób i oni odpłacają mu z pięknym na nadobne, więc są to takie bardzo iskrzące rozmowy. Czyta się je naprawdę dobrze, choć podejmują trudną tematykę. Mowa tutaj oczywiście o międzypokoleniowej traumie, którą odziedziczyły dzieci ofiar Holokaustu, ofiar osób, które ocalały z Holokaustu oczywiście. Pojawiają się tutaj różne motywy, motywy wspólne u różnych osób, ponieważ tych wywiadów jest tutaj naprawdę sporo. Chodzi tutaj o na przykład stosunek do jedzenia, stosunek do samej Polski, nawet o ciszę, ciszę, która również pociąga za sobą taki ciężar. Ciężar tragedii, która jest tak ogromna, że przenika, przenosi się na przyszłe pokolenia. Serdecznie polecam, jedna z lepszych książek dotyczących II wojny światowej, dotyczących Holokaustu i jego skutków, jaką czytałam. W tym miesiącu przeczytałam drugi tom po Gołębiu i wężu, Krew i miód. Gołąb i wąż to fantastyka młodzieżowa, którą miałam okazję przeczytać w zeszłym miesiącu. Opowiadała ona historię czarownicy oraz łowcy czarownic, którzy w wyniku nieoczekiwanych wydarzeń są zmuszeni, by zawrzeć związek małżeński. To jest kontynuacja, dlatego nie mogę za dużo powiedzieć o fabule, ponieważ dla osób, które nie zapoznały się z treścią tomu pierwszego, wszystko, co powiem, może okazać się spoilerem. W każdym bądź razie tom pierwszy podobał mi się bardzo i wciągnął mnie dosłownie od pierwszej strony. Był ciekawy, świeży, zabawny, ale również ten świat fantastyczny bardzo dobrze był dla mnie zbudowany. Tom drugi nie wciągnął mnie od razu. Na początku lektury miałam trochę przestojów, nie umiałam aż tak szybko zagłębić się w akcję. No i na początku byłam trochę rozczarowana, ponieważ miałam pewne inne oczekiwania co do tego, jak fabuła się potoczy. Ale gdzieś tak od połowy znowu akcja nabrała rozpędu, ja się całkowicie wciągnęłam i okazało się, że jednak mimo wszystko ten tom mi się spodobał i już czekam po prostu na kolejny tom. Myślę, że to jest jedna z lepszych serii fantastyki młodzieżowej, jakie miałam okazję czytać w ostatnim czasie.
I bardzo polecam. Sięgnęłam po Wielki Marsz, czyli taką trochę mniej znaną pozycję Stephena Kinga. On akurat napisał ją pod pseudonimem Richard Bauman bodajże. Trochę miałam obawy, ponieważ w marcu czytałam najnowszą powieść Stephena Kinga później, horror, który bardzo mnie rozczarował, przez co podchodziłam do kolejnej pozycji jego z takim drobnym dystansem, ale jednak okazało się to niepotrzebne. Wielki Marsz to taka powieść trochę alegoryczna. Ona opowiada o organizowanym raz w roku w Stanach Zjednoczonych marszu, oczywiście fikcyjnym marszu, w którym mogą brać udział młodzi chłopcy chyba od 16 roku życia. Wygrać może oczywiście tylko jedna osoba. Zwycięzca zdobywa bogactwo, prestiż, sławę. Natomiast wszystkie osoby, które przegrywają, niestety są skazywane na śmierć. Jest to taka ciekawa pozycja, ponieważ nie mamy do końca przedstawionych ram tego świata. Nie jest nam wyjaśnione, jak to możliwe, że taka rzecz się w ogóle dzieje, że jest organizowany taki krwawy marsz, podczas którego dosłownie wojsko zabija chłopców, młodych chłopców, którzy potykają się, cierpią na pęcherze, różne rzeczy. I oczywiście nie trzeba, nie... I tak naprawdę to wcale wytłumaczone być nie musi, ponieważ my od razu wkraczamy w ten marsz razem z głównym bohaterem i Stephen King naprawdę bardzo dobrze opisał dynamikę społeczności, cały proces fizycznego cierpienia, który towarzyszy takiej długiej drodze, również stan psychiczny, jak się zmienia podczas kolejnych kilometrów. Naprawdę ciekawa rzecz, trochę taka niszowa, niedoceniana, a myślę, że warto sięgać również po te takie mniej znane powieści Kinga, bo można znaleźć mnóstwo smaczków. Reportaż, jaki przeczytałam w kwietniu, to Pudło, opowieści z polskich więzień Niny Olszewskiej. Autorka rozmawia tutaj z osadzonymi, jak sama nazwa wskazuje, w polskich więzieniach. I nie chodzi tutaj zasadniczo o poszczególne historie. Raczej te wywiady z więźniami mają być taką migawką życia, funkcjonowania w więzieniu. I dotyka autorka tutaj takich tematów, skupia się tutaj przede wszystkim na pracy, na leczeniu w więzieniach, na możliwościach po wyjściu, na kontaktach z bliskimi, na współpracy więzień z różnymi fundacjami. Ciekawie napisane, z taką dużą dozą zrozumienia. Te same wywiady, nie wiem na ile one były edytowane, ale prowadzone są w taki spokojny, kulturalny sposób.
Także czyta się to naprawdę dobrze. Ja już czytałam trochę literatury opowiadającej o polskim więziennictwie, między innymi Gad Kapusty, ale tamta książka jednak opowiada bardziej o społeczności w więzieniu. Tutaj mamy te tematy poruszone trochę inne, więc warto się zapoznać, nawet jeżeli macie już na koncie kilka książek. Jedyna rzecz, jaka mi trochę przeszkodziła właściwie, bo była taka sytuacja tylko raz. Ja tą książkę słuchałam w audiobooku, więc może to wynikać z intonacji lektorki, ale w pewnym momencie właśnie opowiadając historię, relację jednego z więźniów, miałam wrażenie, że jest zastosowana trochę taka ironia, prześmiewczość, co mi się nie podobało, bo raczej jestem zwolennikiem tego, by autor swoje opinie trzymał gdzieś tam poza tekstem. Romans, który przeczytałam w tym miesiącu, to Broken Night. Jest to drugi tom cyklu All Saints High. Jest to książka L.J. Shen. Ja czytam powieści L.J. Shen. Dla osób, które nie znają tej autorki, ona pisze głównie takie romanse, obyczajówki, new adult. To raczej nie są erotyki, ale trochę tam tych scen erotycznych zawsze jest. No i przyznam szczerze, że po pierwszym tomie z serii All Saints High, Pretty Reckless, nie spodziewałam się za dużo, ponieważ tom pierwszy był okropny po prostu. Był to w całości tom poświęcony problemom nastolatków, które były całkowicie wydumane. W drugim tomie oczywiście również mamy nastolatków, którzy się zakochują i którzy również mają problemy większe niż życie, urojone i którym przydałoby się trochę dystansu przede wszystkim do samych siebie, ale pojawiają się też wątki z problemami realnymi, które są dobrze opisane. Mowa tutaj o chorobie w rodzinie, mukowiscydozie oraz o uzależnieniu jako formie radzenia sobie, albo raczej nie radzenia sobie z chorobą, zwłaszcza przez taką bardzo młodą osobę. Te wątki są naprawdę zgłębione, opisane z dużym wyczuciem, nie są na siłę jakieś tam sentymentalne, nie są na siłę takie, żeby wymuszać w czytelniku jakieś tam emocje. Więc była ta książka, oczywiście to jest rozrywka, tak? To nie jest nic ambitnego, to jest taka forma, z którą można spędzić jeden wieczór, ale mimo wszystko miała jakby te tematy dobrze ograne, wartościowe, więc warto się z nią zapoznać, jeżeli oczywiście lubicie takie klimaty. W marcu odkryłam po raz pierwszy nowelę Lwa Tołstoja. Moja pierwsza to była Śmierć Iwana Iljicza, określana mianem arcydzieła literatury psychologicznej, pod czym się podpisuję, ponieważ zrobiła na mnie wtedy ogromne, ogromne wrażenie tamta nowela. Ona opisywała losy, ostatnie dni Ostatnie miesiące osoby śmiertelnie chorej, która mierzy się właśnie z krańcem życia, musi dokonywać pewnych podsumowań, uzmysławiać sobie trochę marność własnej egzystencji. Było to napisane naprawdę w emocjonalny sposób, dlatego zaczęłam sięgać po tę nowelę. No i w tym miesiącu przeczytałam kolejną, Szczęście rodzinne. Szczęście rodzinne to również coś, co już od dawna chciałam przeczytać, ponieważ cytat z tej noweli znajduje się w moim ulubionym filmie, który już wspominałam <laughs> w tym odcinku. Mowa tutaj o Into the Wild. W każdym bądź razie mamy tutaj historię Maszy, jej życia, związków i pewnego dojrzewania. I to, co na pozór jest taką zwykłą historią, okazuje się być bardzo ciekawym przesłaniem, ponieważ Lew Tołstoj właśnie pod płaszczykiem zwykłych wydarzeń ukrywa mnóstwo prawd. Prawd na temat przemijania, na temat zmiany i na temat miłości. Ta nowela, pomimo tego, że jest krótka, wywarła na mnie ogromne wrażenie i zaskoczyła mnie, ponieważ już w pewnym momencie spodziewałam się czegoś, zarówno pod względem fabularnym, jak i pod względem przesłania. A okazało się, że ta nowela zagrała mi trochę na nosie i opowiedziała o czymś innym, o czymś ważniejszym i mądrzejszym i naprawdę zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Ja po tę nowelę też sięgam w takich ramach ćwiczeń przed większym kalibrem tego autora, ponieważ bardzo chciałabym przeczytać Annę Kareninę, a nie ukrywam, że trochę się obawiam. Choć zasadniczo w tych jego krótkich nowelach język jest dosyć prosty, próg wejścia też nie jest zbyt wysoki, więc jeżeli macie wolne 2 godziny, to serdecznie polecam. Dziewczynka, która wypiła księżyc Kelly Barnhill to baśń, literatura dziecięca skierowana dla młodszego czytelnika, która podbiła moje serce. Mamy tutaj historię mieszkańców protektoratu, którzy są terroryzowani przez złą wiedźmę, która raz w roku domaga się daniny w postaci najmniejszego, najmłodszego mieszkańca. Tak naprawdę bardzo szybko okazuje się, że wiedźma wcale nie jest zła. Dzieci tak naprawdę ratuje. Sama wiedźma jest uroczą staruszką, która ma dobre serce, potwora i smoka i wkrótce dołącza się również do niej dziewczynka imieniem Luna, która ma magiczne zdolności. Historia jest bardzo ciekawa, dzieje się tutaj dosyć dużo, więc nie wiem na ile, jaka jest ta granica wiekowa, ponieważ książka faktycznie jest trochę chaotyczna, ale wydarzenia są opisane z Są tutaj oczywiście również takie dramatyczne wydarzenia, ale są opisane z taką dużą dozą szczerości, pokazują również mnóstwo prawd i morałów na temat miłości, straty, kwestionują pewne postawy ludzkie, takie bezmyślne wierzenie w zabobony, myślenie o kimś w sposób stereotypowy. Naprawdę fajna, ciepła pozycja, z którą warto się zapoznać. Najważniejszą pozycję tego miesiąca zostawiłam na sam koniec. Jest to oczywiście książka, o której na początku wspominałam, że zdominowała ten miesiąc. Chodzi tutaj o arcydzieło literatury klasycznej, czyli Przeminęło z wiatrem Margaret Mitchell. Książka to jest dosyć wielka cegła, ma ponad 1000 stron, ale napisana ona jest w tak fenomenalny, złożony, ale jednocześnie przyjemny sposób, że czyta się ją naprawdę szybko i dobrze. Mamy tutaj historię Scarlett O'Hary, trochę takiej rozpieszczonej córki plantatora bawełny oraz najemnika niewolników, która przez 12 kolejnych lat życia będzie mierzyła się z przeciwnościami losu. W Ameryce dzieje się dosyć dużo ważnych z perspektywy historycznej zmian. Wybucha wojna secesyjna, dawny południowy, idealizowany tryb życia przechodzi trochę w odmęty historii i ludzie muszą zacząć przystosowywać się do nowego życia. W książce pojawia się mnóstwo interesujących, ciekawych motywów. Mamy tutaj bardzo dużo miejsca poświęconemu kobietom, które muszą jakoś radzić sobie podczas wojny, gdy mężczyźni giną podczas bitew, a na kobiety spada obowiązek utrzymywania gospodarstwa, właśnie radzenia sobie z tymi strefami ekonomicznymi, z niepewnością co do własnego losu, z opieką nad rannymi. Dużo tutaj jest motywów związanych z pewną zmianą, z przystosowaniem się do zmian, ze społeczeństwem, które przechodzi przez taki trudny okres. Mamy również bardzo ciekawie zarysowany temat marzeń oraz tego, jak one często odstają od rzeczywistości oraz tego momentu, w którym kiedy marzenia zaczynają się spełniać, albo przynajmniej jest możliwość na to, by się spełniły, okazuje się, że tak naprawdę wcale tych marzeń nie chcemy.
Ale najważniejszą i najlepszą rzeczą w tej książce są postacie. Scarlett O'Hara to bohaterka kompletna, napisana wspaniale i tak kompleksowo. Ona od początku jest osobą, której czytelnik po prostu nie lubi, ponieważ jest egoistką, materialistką, kokietką i dalej jest tylko gorzej. Te wszystkie jej cechy się pogłębiają, ona staje się dodatkowo bezduszna, ale autorka robi rzecz niezwykłą, ponieważ to właśnie z tych złych cech wydobywa te dobre. Scarlett okazuje się być pracowita, zaradna, ma głowę na karku, wyjątkowy talent do biznesu. Jest ona taką trochę feministką tamtych czasów, ponieważ przekracza granice tego, co kobietom wolno, co kobietom przystoi. Scarlett również kształtują relacje, jej relacje przede wszystkim z Rettem, z Ashleyem oraz z Melanią. Jej stosunek do tych osób, do tych postaci mówi bardzo dużo o niej samej. Rhett to oczywiście postać męska, główna postać męska, kombinator, łotr, który okazuje się być sercem tej powieści tak naprawdę. Jest to najlepszy bohater, który pod płaszczykiem takiego cynizmu, sarkazmu wykazuje się bardzo dużą przenikliwością i inteligencją. On obnaża fałsz otaczających go osób, przede wszystkim Scarlett. Ashley, który jest takim intelektualistą, melancholijnym, zatopionym w starych czasach, który nie jest w stanie po prostu iść naprzód, który ciągle zasłania się honorem, którego w momentach próby często brakuje, i Melania, która jest nieoczywistym symbolem kobiecej siły. Właśnie stoi tymi relacjami. Sceny pomiędzy Rettem a Scarlett, których jest stosunkowo mało, ponieważ to nie jest romans, mimo tego, że marketing często na to wskazuje. W każdym bądź razie tych scen jest kilka, ale one aż iskrzą od chemii pomiędzy bohaterami. One są napisane bardzo dobrze, bardzo wyraziście, emocjonalnie. Wszystko jest na swoim miejscu. Najlepsze w tej książce były takie momenty, w których bohaterowie dokonywali pewnych samouświadomień, zdawali sobie sprawę z tego, jak ich wybory, ich decyzje, ich sposób myślenia wpływa na ich życie, niedobrze wpływa na ich życie. Bardzo polecam, nawet jeżeli zapoznawaliście się już z filmem, ponieważ ja byłam ogromną fanką filmu, dalej jestem zresztą. Widziałam go wielokrotnie, a mimo tego historia zainteresowała mnie i ona pogłębia różne aspekty, które, to jest oczywiste w filmie, pogłębione być nie mogły. Ale z tą książką jest jeden problem, o którym oczywiście muszę wspomnieć, ponieważ jest tutaj poruszony pewien newralgiczny okres w dziejach, w historii Stanów Zjednoczonych.
Ja nie polemizuję z tym, że w tamtym okresie istniały uprzedzenia względem społeczności osób czarnoskórych, to jest fakt, ale niestety czytając arcydzieła literatury, które te uprzedzenia powielają, a tak niestety jest w przypadku Przeminęło z wiatrem, należy jednak czytać, oglądać z odpowiednim komentarzem. W zeszłym roku była dosyć głośna sprawa z tym, że zdjęto Przeminęło z wiatrem z platformy HBO Max i z powrotem, oczywiście on został przywrócony, ten film, ale z odpowiednim komentarzem dotyczącym właśnie rasizmu, uprzedzeń i pewnego zafałszowywania historii. Historia w Przeminęło z wiatrem przedstawiona jest w sposób jednostronny dosyć. Mamy tutaj perspektywę konfederatów, południa. Jankesi są tutaj często obrażani, ale mniejsza z tym w kontekście społeczności czarnoskórej. Rasizmu jest tutaj mnóstwo, z tym nie ma co polemizować, ponieważ osoby czarnoskóre są porównywane do zwierząt, do dzieci, które potrzebują białych ludzi, którzy będą dla nich drogowskazami. Niewolnictwo jest idealizowane, sam obraz wojny jest oczywiście wypaczony. Pojawia się tutaj taka scena, w której jeden niewolnik mówi Scarlett, że gdyby ona była taka dobra dla osób białych, jak jest dla osób czarnych, to nie miałaby problemów. Na tej podstawie można by wysnuć wniosek, że sama Scarlett, czyli główna bohaterka, nie jest rasistką, co jest nieprawdą, bo Scarlett rasistką jest. Widać to na przykład w scenie, w której ona wyrusza w pewną podróż z młodą niewolnicą Prissy, która ma lat 12 albo 13, nie pamiętam dokładnie. No i Scarlett traktuje po prostu tą dziewczynkę okropnie, znęca się nad nią fizycznie oraz psychicznie. Trzeba po prostu pamiętać o tym wszystkim. Wiem, że ta lektura ze względu na ten rasizm może być dla niektórych osób trudna. W każdym bądź razie ja do tej książki będę wracać, będę wracać do filmu. Zajmuje ona szczególne miejsce w moim sercu, ale jednak zawsze będę pamiętać o tym komentarzu, pamiętać o tej newralgicznej kwestii rasizmu. Jeszcze jest tutaj coś, o czym zapomniałam, wątek Ku Klux Klanu. Tego wątku w filmie <laughs> nie ma, jest on trochę spłaszczony, nie ma tutaj takich odniesień, a sam film już jest traktowany jako dosyć problematyczny. Tutaj jest wątek Ku Klux Klanu i przyznam sama, że ten wątek czytało mi się najgorzej, ponieważ działania Ku Klux Klanu są usprawiedliwiane. No, trzeba po prostu o tym pamiętać. To wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że było tutaj coś dla Was interesującego, że się nie zanudziliście. Wybaczcie mi proszę moje wszystkie potknięcia, to był mój pierwszy raz. Mam nadzieję, że będziecie oglądać moje kolejne filmy i wejdziecie do mnie na Instagram. Będą tutaj wszystkie profile społecznościowe w linkach w opisie pod filmem. Cześć!